Furia cichego chłopaka. Dręczyciele przekroczyli granice. Jakub Kowalski zgarbiony siedział na końcu klasy, starając się jak najlepiej zniknąć. W wieku piętnastu lat był najnowszym uczniem w liceum zachodnim, przeniesionym zaledwie trzy tygodnie temu, gdy praca ojca zmusiła ich do przeprowadzki na drugi koniec kraju. Jego chuda sylwetka o wzroście metra siedemdziesiąt ważyła ledwo sześćdziesiąt kilogramów, a za duże okulary nieustannie zsuwały mu się z nosa. Wyblakła bluza z kapturem, którą nosił każdego dnia, wisiała luźno na jego szczupłych ramionach, służąc zarówno jako pocieszenie, jak i tarcza przed światem. Nikt w liceum zachodnim nie wiedział o pięciu latach, które Jakub spędził na treningach pod okiem senseja Takedi, zdobywając czarny pas w karate Kyokushin przed przeprowadzką. Nikt nie wiedział o regionalnych mistrzostwach, które wygrał, ani o tym, jak potrafił złamać trzy deski jednym uderzeniem. Jego ojciec, były instruktor wojskowy, pracujący teraz w prywatnej ochronie, nauczył go dodatkowych technik, które wykraczały poza tradycyjne sztuki walki. Ale Jakub obiecał rodzicom, że zachowa swój trening w tajemnicy. Matka martwiła się, że zostanie uznany za agresywnego, a ojciec podkreślał, że prawdziwi wojownicy nigdy nie szukają konfliktu. Po prostu trzymaj głowę nisko i skup się na nauce. Jakub przypomniał sobie, gdy zadzwonił dzwonek, sygnalizując koniec otępiającego wykładu z chemii pana Nowaka. Jeszcze tylko siedem miesięcy do wakacji. Hej, nowy. Głos należał do Kamila Wiśniewskiego, ucznia trzeciej klasy o szerokich ramionach i kurtce szkolnej drużyny sportowej. Kamil miał metr osiemdziesiąt pięć wzrostu i zdawał się czerpać przyjemność z tego, że inni czują się mali. Jego ciemne włosy były idealnie ułożone, uśmiech wyćwiczony i drapieżny. Obok niego stali jego stali towarzysze. Bartek Wójcik, prawie tak duży jak Kamil, ale z połową jego charyzmy i podwójną dawką złośliwości, oraz Maciek Zalewski, żylasty i szybki w okrutnych żartach. Jakub udawał, że nie słyszy, szybko zbierając książki. Mówię do ciebie, okularnik. Kamil wszedł Jakubowi w drogę. Co za pośpiech! Masz zaplanowane kolejne fascynujące popołudnie na zabawie swoim zestawem małego chemika? Kilku uczniów w pobliżu zachichotało. Pana Nowaka już nie było w klasie, wygodnie głuchego na tę wymianę zdań. Muszę zdążyć na autobus, powiedział Jakub cicho, oczy utkwione w podłodze. Twój autobus? Kamil naśladował cichy głos Jakuba, odwracając się do przyjaciół. Słyszeliście? Książę z bajki potrzebuje karety. Bartek wyciągnął rękę i strącił Jakubowi okulary. Prawdziwe. Czy tylko udajesz mądrego? Jakub poczuł, jak jego dłonie zaciskają się w pięści automatycznie. Świadomie je rozluźnił. Odejdź. Nie warto. Zostawcie go.
Rozległ się głos z drzwi. Zofia Nowakowska, jedna z niewielu osób, które były przyjazne Jakubowi od jego przybycia, stała obserwując scenę z dezaprobatą. Serio, Kamil, nie macie nic lepszego do roboty? Kamil przewrócił oczami, ale ustąpił. Przyszła cię ratować twoja dziewczyna, Nowy. Jakub przemknął obok, mrucząc podziękowania Zofii, gdy weszli do zatłoczonego korytarza. Nie przejmuj się nimi, powiedziała. Są tacy dla każdego, kto nie kłania się im w pas. Jestem przyzwyczajony, odpowiedział Jakub. Co nie? Było do końca kłamstwem. Zanim zaczął trenować, zanim odnalazł swoją siłę, też był dręczony w starej szkole. Cóż, nie powinieneś, powiedziała Zofia stanowczo. Chcesz dołączyć do nas na lunch jutro? Może będzie łatwiej niż siedzieć samemu. Udało mu się lekko uśmiechnąć. Może, dzięki. Ale następnego dnia w stołówce, zanim Jakub zdążył znaleźć stolik Zofii, noga wystrzeliła i posłała jego tacę z lunchem w powietrze. Plastikowy talerz ze spaghetti wylądował spektakularnie na jego klatce piersiowej, sos rozpryskując się na bluzę i twarz. Gromki śmiech wybuchł przy stoliku Kamila, gdy Jakub stał zamrożony z upokorzenia, sos kapiąc mu z ubrań. Ups, powiedział Kamil niewinnie. Nie zauważyłem cię, jesteś taki nieważny. Wdech nosem, wydech ustami, skup się. Instrukcje senseja Takedy rozbrzmiały w umyśle Jakuba. Ładnie wyglądasz, makaroniarz, zawołał Maciek, szybko ustanawiając to, co miało stać się niechcianym przez Jakuba przezwiskiem. Pracownica stołówki podeszła z mopem, wyglądając raczej na zirytowaną niż współczującą. Idź się ogarnij, chłopak. W łazience, gdy Jakub bezskutecznie szorował czerwone plamy na swojej bluzie, jego odbicie wpatrywało się w niego, żałosny, słaby, cały w jedzeniu. Ale pod powierzchnią coś się poruszyło. Mógłbym ich wszystkich trzech załatwić teraz, skończyć z tym natychmiast. Ale słowa ojca wróciły do niego. Umiejętności, których cię uczę, są do obrony, nie do dominacji. W momencie, gdy użyjesz ich, by kogoś upokorzyć, staniesz się tym, czego nienawidzisz. Więc Jakub nadal znosił. Przez tygodnie dręczenie nasilało się. Na wuefie jego ubrania znikały, gdy brał prysznic, pozostawiając go owiniętego ręcznikiem, dopóki trener w końcu nie znalazł ich wepchniętych do toalety. Na lekcji polskiego na jego ławce pojawiały się anonimowe karteczki z prymitywnymi rysunkami i okrutniejszymi słowami. Między lekcjami Kamil i jego przyjaciele przypadkowo na niego wpadali, wybijając mu książki z rąk lub wpychając go do szafek. Przez to wszystko Jakub utrzymywał swoje postanowienie powściągliwości. W nocy w zaciszu swojego pokoju trenował, uderzając w worek treningowy, który zainstalował jego ojciec, ćwicząc formy, aż pot przemoczył mu ubrania, a mięśnie paliły. Był to jedyny czas, gdy czuł, że ma kontrolę. Pani Zalewska Pedagog szkolny zauważyła jego izolację i wezwała go na spotkanie. Czy dobrze się adaptujesz, Jakub? Znalazłeś przyjaciół? Wszystko w porządku, odpowiedział automatycznie. Słyszałam od nauczycieli pewne obawy dotyczące zachowania, a niektórych uczniów wobec ciebie, naciskała delikatnie. Jakub wzruszył ramionami. To nic, z czym bym sobie nie poradził. Wiesz, że możesz ze mną porozmawiać, prawda? Albo z którymkolwiek nauczycielem, jeśli coś się dzieje. I pogorszyć wszystko? Stać się tym, który donosi? Tak, proszę pani, dziękuję. Zofia pozostała przyjazna. Czasami szła z nim między lekcjami lub dzieliła się notatkami, ale nawet ona nie mogła go osłonić przed narastającą wrogością. Inni uczniowie, widząc jak grupa Kamila atakuje Jakuba bez konsekwencji, zaczęli dołączać, unikając siedzenia w pobliżu, śmiejąc się z żartów na jego koszt, traktując go, jakby jego status outsidera był zaraźliwy. Punkt krytyczny nastąpił sześć tygodni po przybyciu Jakuba do Liceum Zachodniego. Wyciągał książki z szafki, gdy Kamil, Bartek i Maciek otoczyli go w pustym korytarzu. Mam dla ciebie niespodziankę, makaroniarz, powiedział Kamil. Jego uśmiech nie sięgał oczu. Zanim Jakub zdążył zareagować, Bartek i Maciek złapali go za ramiona. Mógł się uwolnić. Prosty obrót nadgarstka, uderzenie łokciem, ale powstrzymał się, wciąż trzymając się obietnicy. Kamil podniósł telefon Jakuba. Szukasz tego? Zostawiłeś na matmie. Bardzo nieuważnie. Jakubowi ścisnęło żołądek. Oddaj. Jasne, chciałem tylko najpierw przejrzeć twoje zdjęcia. Odwrócił ekran w jego stronę. Znalazłem ciekawe rzeczy. Ty w piżamie z małymi postaciami z kreskówek? Urocze, już to rozesłałem. To prywatne, powiedział Jakub. Jego głos był napięty. Już nie. Kamil przewinął dalej. O, co to? Wiadomości od mamusi. Tęsknię, misiu. Nie zapomnij o lekarstwie. Jak słodko. Coś zimnego osiadło w klatce piersiowej Jakuba. Przestań. Lekarstwo? Co z tobą, dziwaku? Jakiś problem psychiczny? Głos Kamila nabrał drwiącego, śpiewnego tonu. Czy mały Jakubek potrzebuje swoich specjalnych pigułek? Lekarstwo było na jego łagodną astmę, ale Jakub nie zamierzał tego wyjaśniać. Puśćcie mnie, powiedział cicho. Kamil nachylił się bliżej. Albo co, będziesz płakać? Powiesz mamusi? Powiedziałem, puśćcie mnie. Zmuś mnie, zadrwił Kamil, popychając Jakuba mocno na szafki. Metaliczny brzęk rozniósł się echem przez pusty korytarz. Jakub poczuł, jak coś się w nim zmieniło. Granica została przekroczona. Podniósł wzrok, patrząc Kamilowi prosto w oczy po raz pierwszy. To, co Kamil tam zobaczył, sprawiło, że mimowolnie cofnął się. O rany, alarm psychola. Maciek zaśmiał się nerwowo. Wygląda, jakby miał wybuchnąć. Mniejsza z tym. Kamil rzucił telefon na podłogę. Chodźmy, ten przegryw nie jest wart naszego czasu. Odeszli, śmiejąc się i popychając nawzajem, ale Jakub zauważył niepewność w postawie Kamila. Wyczuł, że coś się zmienia. Tej nocy Jakub nie mógł spać. Upokorzenie paliło go od środka.
Obrazy migały za zamkniętymi powiekami. Spaghetti, skradzione ubrania, drwiący śmiech, jego prywatne wiadomości wystawione na pośmiewisko. Uderzał w poduszkę, aż bolały go knykcie. Skończyłem. Być ich workiem treningowym. Następnego ranka Jakub ubrał się z niezwykłą starannością. Dżinsy zamiast dresów, dopasowany t-shirt zamiast luźnej bluzy z kapturem. Zostawił okulary w domu, zakładając soczewki, których zazwyczaj unikał. Gdy spojrzał w lustro, patrzyła na niego inna osoba. Ramiona proste, szczęka zaciśnięta, oczy jasne i skupione. Matka zauważyła od razu przy śniadaniu. Ładnie. Dziś wyglądasz. Jakaś specjalna okazja? Po prostu miałem ochotę na zmianę, odpowiedział Jakub, głos miał spokojny. W szkole szedł inaczej, z podniesioną głową, kroki miał zdecydowane. Kilku uczniów spojrzało na niego ze zdziwieniem, gdy przechodził. Na pierwszej lekcji pani Kowalska uniosła brwi, gdy wywołała jego nazwisko i spojrzała w górę, by zobaczyć go siedzącego prosto zamiast skulonego w swojej zwykłej, samoobronnej postawie. Zofia dogoniła go między lekcjami. Wow, patrz na ciebie, coś się stało? Jakub uśmiechnął się lekko. Po prostu zdecydowałem, że czas na zmianę. Cóż, pasuje ci, powiedziała, przyglądając się jego twarzy. Wszystko w porządku? Wydajesz się inny. Jestem więcej niż w porządku, odpowiedział i mówił szczerze. Nowa pewność siebie nie pozostała niezauważona przez Kamila i jego przyjaciół. Na lunchu Jakub czuł ich spojrzenia z drugiego końca stołówki, gdy po raz pierwszy usiadł z Zofią i jej przyjaciółmi. Makaroniarz próbuje się odnaleźć na nowo, usłyszał, jak Maciek mówi. Powinniśmy mu przypomnieć, kim naprawdę jest. Kamil przyglądał się Jakubowi zmrużonymi oczami. Coś jest z nim dzisiaj nie tak. Kogo to obchodzi? Odpowiedział Bartek. To wciąż przegryw. Ale trzymali się tego dnia na dystans, być może zdezorientowani transformacją, być może wyczuwając nową energię promieniującą od ich byłej ofiary. Konfrontacja, gdy w końcu nadeszła, wydarzyła się na parkingu szkolnym trzy dni później. Jakub wracał do domu. Jego zwykła trasa wiodła obok miejsca, gdzie starsi uczniowie parkowali samochody. Kamil opierał się o swojego czarnego Mustanga. Bartek i Maciek wylegiwali się w pobliżu, jak często robili po szkole. No proszę, kto to? Zawołał Kamil, gdy Jakub się zbliżał. Makaroniarz myśli, że nowe ciuchy czynią go nowym człowiekiem. Jakub mógł przejść na drugą stronę parkingu, całkowicie ich uniknąć. Zamiast tego szedł prosto przed siebie. Jego ścieżka wiodła prosto obok samochodu Kamila. Teraz mnie ignorujesz? Kamil wszedł mu w drogę. To niezbyt przyjazne. Zatrzymał się tuż poza zasięgiem ręki. Nie szukam kłopotów, Kamil, ale kłopoty znalazły ciebie, prawda? Uśmiech Kamila był ostry jak brzytwa. Wiesz, co myślę?
Myślę, że ta twoja mała przemiana to tylko gra. W głębi duszy wciąż jesteś tym samym żałosnym przegrywem, który pojawił się tu, płacząc za mamusią. Kilku uczniów zatrzymało się, by obserwować konfrontację, tworząc luźny krąg wokół nich. Jakub był świadomy publiczności, momentu balansującego na ostrzu noża. Proszę, przesuńcie się, powiedział Jakub. Jego głos był spokojny. Kamil spojrzał na Bartka i Maćka, unosząc brwi w udawanym zdziwieniu. Proszę? Takie ładne maniery od kogoś, kto zaraz dostanie w dupę. Bartek wystąpił naprzód, teatralnie strzelając knykciami. Chciałem to zrobić od tygodni. Naprawdę nie chcecie tego robić, ostrzegł Jakub, powoli odkładając plecak. Och, ale my naprawdę chcemy, odparł Kamil, zbliżając się. To, co stało się potem, wydawało się dziać w zwolnionym tempie dla tych, którzy obserwowali. Kamil rzucił cios wymierzony w twarz Jakuba, zasygnalizowany ruch, który Jakub widział nadchodzący z daleka. Minimalnym ruchem Jakub przesunął ciężar ciała, pozwalając pięści przejść nieszkodliwie nad jego ramieniem. Zanim Kamil odzyskał równowagę, Jakub zamiótł przednią nogą, posyłając go na asfalt. Tłum westchnął. Kamil podniósł się w pośpiechu, twarz zaczerwieniona ze złości i zażenowania. Szczęśliwy unik, splunął. Bartek, Maciek, dajmy mu nauczkę. Tym razem ruszyli na niego razem. Jakub poruszał się z płynną precyzją, jego ciało reagowało na lata treningu. Zablokował dziki zamach Bartka i wykorzystał pęd większego chłopaka, posyłając go potykającego się na Maćka. Gdy zderzyli się niezgrabnie, Jakub cofnął się, ręce uniesione w pozycji obronnej, którą każdy sztukmistrz walki by rozpoznał. Możemy teraz przestać, zaproponował Jakub cicho. Odejdźcie, nikt nie musi zostać ranny. Odpowiedzią Kamila był kolejny atak. Tym razem Jakub nie tylko unikał, kontrował. Precyzyjne uderzenie w splot słoneczny Kamila powaliło go na kolana łapiącego powietrze. Gdy Bartek złapał Jakuba od tyłu, znalazł się przerzucony przez ramię Jakuba, lądując twardo na plecach z bolesnym off, gdy powietrze uciekło mu z płuc. Maciek cofnął się, ręce uniesione. Co do cholery, stary, kim ty jesteś? Krąg gapiów powiększył się, telefony uniesione, by uchwycić niewiarygodną scenę. Niezwyciężony Kamil Wiśniewski i jego ekipa rozłożeni na czynniki pierwsze przez cichego nowego chłopaka, dręczonego od tygodni. Jakub stał w centrum, oddychając spokojnie, nawet niezdyszany. Jestem po prostu kimś, kto ma dość bycia popychanym. Kamil z trudem podniósł się na nogi, trzymając się za brzuch. Jesteś martwy, słyszysz? Martwy. Ale groźba brzmiała teraz pusto, pozbawiona mocy przez jego widoczną porażkę. Gdy ponownie rzucił się na Jakuba, ślepy z wściekłości, wynik był jeszcze bardziej decydujący. Trzy szybkie uderzenia, zbyt szybkie, by większość Gapiów mogła je śledzić i Kamil znowu leżał na ziemi, krew ciekła mu z nosa, oczy szeroko otwarte ze szoku. Zostań na ziemi, poradził Jakub spokojnie. Koniec. Bijatyka, bijatyka, bijatyka. Skądś zaczął się okrzyk. Uczniowie napierali bliżej, by zobaczyć rozwijający się dramat. Bartek i Maciek odzyskali równowagę i krążyli wokół Jakuba ostrożnie, szukając u siebie nawzajem pewności, której nie mogli znaleźć. Gdy zaatakowali jednocześnie, Jakub poruszał się między nimi jak woda, przekierowując ich energię przeciwko nim samym. Bartek skończył z tysiąc rozciętą wargą dzięki błądzącemu ciosowi Maćka. Maciek dostał kolanem w żebra, gdy Jakub usunął się z drogi jego ataku. Przez to wszystko Jakub utrzymywał doskonałą kontrolę, nigdy nie uderzając mocniej niż to konieczne, nigdy nie ulegając wściekłości, która narastała przez tygodnie dręczenia. To nie była zemsta. Chodziło o zakończenie cyklu. Wystarczy. Pan Wiśniewski, wicedyrektor, przepchnął się przez tłum. Natychmiast przerwać. Walka ustała tak nagle, jak się zaczęła. Kamil siedział na ziemi, krew swobodnie ciekła mu z nosa. Bartek opierał się o samochód, ciężko oddychając. Maciek stał najdalej, ostrożne oczy utkwione w Jakubie, a Jakub po prostu podniósł plecak i stał spokojnie, czekając na nieuniknione konsekwencje. Do mojego gabinetu, wszyscy, teraz, rozkazał Wiśniewski, wskazując na czterech chłopców. Gdy szli w stronę budynku szkoły, szepty podążały za nimi. Jakub słyszał fragmenty. Widziałeś to? Gdzie on nauczył się tak walczyć? Kamil nie zadał ani jednego ciosu. W gabinecie dyrektor Kowalska wysłuchała wielu relacji, w tym zeznań kilku uczniów świadków. Nagranie z kamer monitoringu na parkingu zostało przejrzane. Ku zdziwieniu Jakuba nawet uczniowie, z którymi nigdy nie rozmawiał, zgłosili się, by opisać tygodnie dręczenia, które znosił. Nigdy się nie bronił aż do dzisiaj, nalegała Zofia, a nawet wtedy dał im szansę odejść. Gdy przyszła kolej na Jakuba, mówił szczerze, wiem, że bójki są niezgodne z regulaminem szkoły, akceptuję każdą karę, jaką uznacie za stosowną, ale nie mogłem dłużej na to pozwolić. Dyrektor Kowalska oparła się w fotelu, palce splecione przed sobą. Bójki są rzeczywiście niezgodne z regulaminem szkoły, panie Kowalski, jednak dręczenie również. Skierowała surowe spojrzenie na Kamila i jego przyjaciół. Z tego, co zebrałam, wy trzej systematycznie nękaliście kolegę z klasy przez tygodnie. Skutkiem tego będzie dwutygodniowe zawieszenie w prawach ucznia ze skutkiem natychmiastowym. Kamil zaczął protestować, ale uciszyła go uniesioną ręką. Co do pana, panie Kowalski, choć rozumiem, że się pan bronił, wciąż uczestniczył pan w fizycznej konfrontacji na terenie szkoły. Trzy dni kary szkolnej. Było to znacznie łagodniejsze, niż Jakub się spodziewał. Dodatkowo, kontynuowała dyrektor Kowalska, Zadzwonię do rodziców każdego z was, aby omówić ten incydent. Panie Kowalski, jestem szczególnie zainteresowana poznaniem szczegółów pańskiego widocznego treningu sztuk walki. Wieść o bójce rozeszła się po liceum zachodnim jak pożar. Do następnego ranka transformacja Jakuba z makaroniarza w tego, który załatwił Kamila Wiśniewskiego, była kompletna. Uczniowie, którzy wcześniej go ignorowali, teraz kiwali głowami na znak rozpoznania, gdy przechodził. Niektórzy nawet podchodzili, by się przedstawić lub pochwalić go za postawienie się szkolnym notorycznym dręczycielom. Kamil, Bartek i Maciek byli wyraźnie nieobecni, odbywający zawieszenie. Krążyły plotki o upokorzeniu Kamila, jak płakał w gabinecie pielęgniarki, jak jego ojciec był wściekły na jego zachowanie, jak jego idealny nos może nigdy nie wyglądać tak samo. Jakub przyjął to wszystko ze spokojem, nie zachęcając do plotek ani nie korygując przesady dotyczącej jego umiejętności walki. Podczas kary szkolnej cicho odrabiał lekcje i zastanawiał się nad wyborami, które doprowadziły do tego punktu. Gdy Kamil i jego przyjaciele wrócili do szkoły dwa tygodnie później, byli przygaszeni. Nos Kamila nosił mały opatrunek, a on trzymał się na dystans od Jakuba, oczy odwrócone, gdy mijali się na korytarzu. Hierarchia społeczna przesunęła się, nie dramatycznie, ale zauważalnie. Nietykalny status Kamila został przebity. Najbardziej zaskakujący rozwój wydarzeń nastąpił trzy tygodnie po bójce, gdy Kamil podszedł do Jakuba samego w bibliotece. Mogę usiąść? Zapytał niezręcznie, gestem wskazując krzesło. Naprzeciwko Jakuba. Jakub skinął głową, ostrożny, ale ciekawy. Kamil usiadł, bawiąc się paskiem zegarka. Tata kazał mi chodzić na boks, powiedział w końcu. Po tym, co się stało, powiedział, że jeśli mam wszczynać bójki, powinienem przynajmniej wiedzieć, jak je kończyć. Jakub nic nie powiedział, czekając. Instruktor tam pokazał nam wideo z jakiegoś turnieju, byłeś na nim. Kamil spotkał wzrok Jakuba na chwilę. Powiedział, że jesteś jakimś mistrzem. Byłem, poprawił Jakub cicho, zanim się przeprowadziliśmy. Kamil skinął głową. Dlaczego po prostu nie skopałeś nam tyłków od pierwszego dnia? Dlaczego pozwoliłeś nam, wiesz? Jakub zastanowił się nad pytaniem. Mój sensei uczył mnie, że walka to zawsze ostateczność. Mój tata mówił to samo. Starałem się tego przestrzegać. Twój tata nauczył cię niektórych z tych ruchów, to nie było tylko karate. Nauczył mnie kilku rzeczy. Niezręczna cisza się rozciągnęła. W każdym razie, powiedział Kamil w końcu wstając, chciałem tylko powiedzieć, byłem dupkiem. Mój tata zauważył, że gdybyś chciał mnie naprawdę skrzywdzić, mógłbyś, więc dzięki, że tego nie zrobiłeś chyba. Nie było to do końca przeprosiny, ale pochodząc od Kamila Wiśniewskiego było to rewolucyjne. Czysta karta? Zaproponował Jakub. Kącik ust Kamila drgnął w coś, co mogło być początkiem szczerego uśmiechu. Tak, czysta karta. Reszta roku szkolnego upłynęła w nowej równowadze. Nie byli przyjaciółmi, dokładnie, ale wrogość wyparowała. Bartek i Maciek poszli za przykładem Kamila, trzymając się od Jakuba z daleka. Inni uczniowie Uwolnieni od strachu przed kojarzeniem, zaczęli lgnąć do cichej pewności siebie Jakuba. Dołączył do szkolnego klubu sztuk walki, w końcu zgadzając się pomóc uczyć podstawowych technik samoobrony zainteresowanych uczniów. Ostatniego dnia przed wakacjami Zofia znalazła go sprzątającego szafkę. Więc przenosisz się do Akademii Ninja w przyszłym roku? Drażniła się. Jakub zaśmiał się. Nie, wrócę, kontrakt mojego taty jest na trzy lata. Dobrze, powiedziała. Liceum Zachodnie cię potrzebuje. Rzeczy są inne od, wiesz. I były. Dynamika społeczna subtelnie się przesunęła w całej szkole. Kamil wciąż przyciągał uwagę, ale jego podejście się zmieniło. Mniej dręczenia, więcej prawdziwego przywództwa. Młodsi uczniowie zgłaszali mniej incydentów nękania. Nawet niektórzy nauczyciele wydawali się stać trochę pewniej na korytarzach, bardziej uważni na interakcje wokół nich. Nie jestem pewien, czy zrobiłem coś specjalnego, powiedział Jakub. Po prostu przestałem pozwalać sobie być ofiarą. Właśnie to sprawiło, że było to specjalne, odpowiedziała Zofia. Pokazałeś wszystkim, że można stanąć w obronie siebie, nie stając się tym, czego nienawidzisz. Gdy wyszli z liceum zachodniego po raz ostatni w tym roku szkolnym, Jakub zastanawiał się nad swoją podróżą. Przybył jako outsider. Znosił tygodnie dręczenia i wyszedł silniejszy, nie tylko fizycznie, ale i charakterem. Nie szukał zemsty ani upokorzenia, po prostu końca cyklu przemocy. I jakoś to zmieniło nie tylko jego świat, ale i świat wokół niego. Czasami, pomyślał, ci cisi naprawdę robią najwięcej hałasu.